Ej, dawaj gammę na sto procent.
Do me a favor and just follow me.
Cześć!
Oh, and by the way, we're authorized to uh, exterminate any disobedient test subjects, so I'd recommend not doing anything stupid.
Hop. Idziemy, chodź. Ale jesteś...
Dobra.
Pizza. I don't know what it is about that pizza, but it's delicious.
O, a tam idzie sobie inny dupaczek.
Tuna casserole, on the other hand, is a disgusting abomination, and it should be locked up in here
Hej.
Ej, wiesz, że właśnie giniesz?
with the rest of these freaks.
Info, intro, dlaczego się...
No on tutaj leży, no. To jest jakiś żart.
Jest ładny.
Co?
Cześć, Krzysiu. O, już nie przechodzisz przez zamknięte drzwi, tak jak ostatnio.
Nieładnie mrugasz. Audio, o. Tak na...
O! Te, jaszczurki. Chodź, zbejtować ci ją?
Okej.
Jezus!
Okay.
Modli się! Jaka modlitwa!
Da, da.
Do jakiego Boga?
No mówię.
Jaki ty jesteś...
Ja się zrespię przy Tesli, bo się zapisałem przed śmiercią.
Ło.
Hej.
<laughs> Krzysiu się modli. Jezus Maria.
<laughs> No.
Rogasz.
Tego... Gdzie?
A nie, nie ma. Czy coś kurwa mi przed mordą zamknął.
Ale i tak potrzebujemy kartę. Yy, okej. I tutaj mi się gam...
No.
Tutaj gammę wracam, co nie?
O, masno, masno ten. Gangiem lecę w tym, bo tylko moim gangiem to jest świr.
Boże.
Masno winda, hopie. Młodo.
Ten gaz standardowo jest biały.
U mnie jest różowy.
Ja pierdzielę, jaką ty wersję grasz? Tam dostać, żebym miał co nagrywać. No i mnie zobaczył.
Jebany idioto.
Wiesz?
Trzy.
Jeszcze troszeczkę do przodu, typie.
Trzy.
Do przodu, do przodu.
Trzy tu są, Krzysiu.
<laughs>
E! Zobaczmy. Krzysiu, jeszcze za tobą jest jeden.
On tutaj jest jeszcze jeden.
No, zaje...
Nie, nie, nie.
E, zajebiście, Krzysiu.
Mamo, błagam, nie teraz witaminki. Nie zebraliśmy noktowizo- noktowizatora. Ułomność, ludzie. Ale zbierzemy sobie przy niewidzialnych śmieciach tam w heavy, chodź.
Trochę...
Windę już otworzyłem. Serio? Ty otworzyłeś? No. Ja ich zmutowałem. No nic takiego. Dosłownie przebiegłem przed nim, kurwa. O, znowu Masowina. O, tu skali. Nie, proszę nie. Dobra, idziemy stąd. Wow, teraz nas wywaliło losowo.
Przeżyłem jeszcze. O, no zajebiście, to się wracamy, chłopie.
<laughs> Tak.
Patrz.
Święty. Czy co? Właśnie dostałeś...
No bo to jest wyłączone.
Właśnie dostałeś w mordę prądem trzy razy.
<laughs> Czekaj.
Ona jest u mnie włączona, patrz, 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 pisze się.
No. O.
Właśnie mnie zdjęła.
E, dziadek. Winda. To jest winda. Kurwa mać się przestraszyłem pierdolonych drzwi, które mi się przed mordą zamknęły.
No, idę do ciebie.
No i chuj, dziadek. To kurwa dźwięk cegły był.
Serio?
Tempa kluch.
O, jest tam za drzwiami.
Jaki jest tam za drzwiami? Tam nikogo nie ma.
Coś jest.
Ty jakiś tępy jesteś.
Jest tu ktoś?
Czekaj, teraz muszę się wpatrzyć, czy gdzieś nóżki nie widać.
Nie, nie widzę nikogo. Chodź.
No, chyba jest git. Przebiegamy, bo to jest czasowa.
A.
Eee, dużo czasu dałem. Zbejtuj. Okej, wyłączona.
Aha.
F pięć.
Weź jeszcze raz przez to przejdź. Zajebiście, Krzysiu kurwa na godmodzie leci. Krzysiu ofnij się.
No ty też mi przechodziłeś przez Teslę. Jak był. Ta gra jest tak dopracowana.
Zajebiście, że ile gramy? dwadzieścia minut. Mamy kurwa gogle.
No progres. Brzmi kusząco.
Byliśmy tu.
<laughs>
Kurwa! Wszedłeś w to i to nie zadziałało, więc sobie biegłem. A zdechłem.
Mrugacz. Ten mrugacz leży. No nie.
Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest mrówka?
Ej, mrugacz się nie przemieszcza.
Stoi sobie w jednym miejscu?
Um. O, czemu się ob ob obkręca jakoś dziwnie? Mruk? <laughs>
Co to kurwa było? Czy jestem przy tej windzie? A nie, nie jestem. Jestem przy windzie, no to winda jest gdzieś.
Cie... Według ciebie z... widzę cię. Tam jest mrugacz. Czy tylko u mnie on leży? On gdzieś tu jest, frajer. Czuję to. O, Light Testing Chamber. My tego potrzebujemy. Mam kartę.
Wow. Skąd? Zrespiłeś się?
Nie, y, tam w tym nieskończonym pokoju były.
No dobra.
A i mrugacz się nie zrespił. Nie, żartowałem, on po prostu leżał.
Zrespił. <laughs> Ja, spe...
Kuźwa, to mnie troluje.
ja nie, ja specjalnie mrugnąłem. O, to się ma.
Otwieraj im to.
Nie, nie otworzę ci tego. Ale jesteś śliczny.
A tylko spróbuj mi to zamknąć. Ha, frajerze, zamykamy cię tam.
Chodź.
A, ale ty nie wejdziesz.
Otwórz to chuj. Do Tesli najbliższej. Mamy Teslę.
Y
Działa? Działa.
nie, nie działa.
Moje, u mnie działa. Zobaczymy. Czekaj, chodź do ściany, do ściany, do ściany. Ej, za nami! Nie ma speeda, nie żyję. Dobra, ale jestem w tym. Wiesz, gdzie jestem. On zniknie? Zdechnie? Krzysiu.
Przez, przestał mnie gonić. O, a propos.
Nie chce mi się Skurtet, kurwa.
Kur...
No ty masz jeszcze... Co to, kurwa?
Przestraszy... Przestraszyło mnie to ciało, bo wiesz, to ciało stoi jakby...
Mnie też, kurwa, no.
No.
Jaki ty masz śliczną buzię!
<laughs> Jaki...
O mój Boże, jaka buzia!
Jaki parszywy.